A ja mam radochę, la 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 la, bo se golę psiochę, la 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 la. Dzisiaj znów ogolę ją, bo mnie będzie ruchał ziom. Dzisiaj znów ogoli się, gładka jest jak CD-ROM. A ja mam radochę, la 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 la, bo se golę psiochę, la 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 la. Dzisiaj znów ogolę ją, bo mnie będzie ruchał ziom. Dzisiaj znów ogoli się, gładka jest jak CD-ROM.
Dzisiaj ją będzie ruchał ziom, dlatego ogolę ją. Fajnie golisz, moja droga, ale pachnie wola Boga, wola Boga. Makarena, były kłaczki, ich nie ma. To nie ściema, widzę to. Pipka błyszczy się jak szkło, błyszczy się jak po łysku. Nie zostaną włosy w pysku, nie zostaną, nie ma bata, twoja pipka dziś wymiata. Ona jest taka urocza, no i nie mam tam warkocza. Przecież widzę i się wstydzę, dla mnie jesteś w pierwszej lidze.
A ja mam radochę, la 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 la, bo se golę psiochę, la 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 la. Dzisiaj znów ogolę ją, bo mnie będzie ruchał ziom. Dzisiaj znów ogoli się, gładka jest jak CD-ROM. A ja mam radochę, la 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 la, bo se golę psiochę, la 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 la. Dzisiaj znów ogolę ją, bo mnie będzie ruchał ziom. Dzisiaj znów ogoli się, gładka jest jak CD-ROM.
Dzisiaj ją będzie ruchał ziom, dlatego ogolę ją. Fajnie golisz, moja droga, ale pachnie wola Boga, wola Boga. Makarena, były kłaczki, ich nie ma. To nie ściema, widzę to. Pipka błyszczy się jak szkło, błyszczy się jak po łysku. Nie zostaną włosy w pysku, nie zostaną, nie ma bata, twoja pipka dziś wymiata.